Kurde buractwo, człowiek sobie spokojnie wychodzi zajarać, a tu przychodzi taki kondon i mu zajebuje wrota piekieł. Zamknięte. Mamy fart. Bingo. Witam w komnacie rozkoszy! Dupcy do usług! Wojta, spierdalamy!
Marcinek, zejdź z linii strzału! Kurwa.
No i wszystko się dobrze skończyło. Dopalimy i wracamy do piekła. No i pięknie, co my tu mamy? Samowolne opuszczenie piekła, a do tego papioski i alkohol w miejscu publicznym. Ciach, zdjęcie i już MMS leci do starzy piekła.
24 maja premierowy odcinek drugiego sezonu Egzorcysty ląduje na YouTubie na kanale Spinki.